Cześć, moi drodzy, dzisiaj rozmawiać będziemy na temat Latarnika Henryka Sienkiewicza. Mimo że na koszulce Jan Kochanowski, to w sercach Henryk Sienkiewicz, tylko on dzisiaj. Okej, przechodzimy do tematu. Zastanówmy się, po co, dlaczego, w jakim celu Latarnik Henryka Sienkiewicza. Kto wpadł na to, że akurat ta lektura trafi do podstawy programowej klas siódmych i ósmych, co spowodowało, że akurat ten utwór jest tak istotny, ważny i należy o nim pamiętać. Słuchajcie, jeżeli mówimy na temat Henryka Sienkiewicza, jeżeli mówimy na temat Latarnika, przede wszystkim musimy pamiętać, że mamy do czynienia z epoką pozytywizmu. Wcześniejsza epoka, epoka romantyzmu, to jest rok 1822, 1863, 64. Tak? Są tamte daty, o których wspominaliśmy, tam pojawiały się dzieła, o których też już mówiliśmy, chociażby Dziady, tak, Pan Tadeusz i kilka innych utworów, chociażby Balladyna, Zemsta. W tamtym okresie mamy te lektury. Po roku 1863, 64, bo rok 64 to mówimy o momencie upadku powstania styczniowego. Do czego dochodzi? Dochodzi do zmiany zasadniczo. To znaczy młodzi pozytywiści wpadli na pomysł, znaczy zdali sobie sprawę, że trzeba jednak zmienić troszkę sposób myślenia na temat walki, więc zaczęły pojawiać się inne nurty, inne pomysły na to, jak na temat kwestii narodowo-wyzwoleńczych można byłoby rozmawiać i mówić. Więc w epoce pozytywizmu będziemy mieli pracę u podstaw, pracę organiczną, emancypację kobiet, asymilację Żydów, tak, emancypacja kobiet, czyli równouprawnienie, asymilacja, czyli próba włączenia Żydów, środowiska żydowskiego do naszego polskiego, próba zwrócenia uwagi, tak, na to, że jednak Żydzi mogą się tutaj czuć gdzieś wykluczeni, więc próba asymilacji, także próba zwrócenia uwagi na to, że te społeczności jednak ze sobą w jakiś tam sposób współpracują, istnieją i jak najbardziej są dla siebie ważne, istotne i korzystne. Odnośnie pracy u podstaw i pracy organicznej tutaj mamy do czynienia z innym aspektem. Będziemy mówili przede wszystkim o tym, że jednak każdy tutaj obywatel jest w miarę możliwości potrzebny, każdy obywatel powinien spełniać swój jakiś obowiązek, wypełniać właśnie jakieś tutaj cele, żeby być potrzebnym dla społeczeństwa. Jest próba również zwrócenia uwagi na co? Na to, że każdy tak naprawdę powinien się rozwijać, powinien się zmieniać, powinien edukować się, dzięki czemu nasze społeczeństwo będzie rosło w siłę. To będzie ważne. Jak epoka pozytywizmu, to już inne gatunki literackie. Jak inne gatunki literackie, to przede wszystkim będziemy mieli do czynienia chociażby z powieścią, jak również będziemy mieli do czynienia z nowelą. W przypadku powieści poznaliśmy chociażby powieść historyczną, a jeżeli chodzi o powieść historyczną, to oczywiście Quo Vadis bądź Krzyżacy z tych, o których mówiliśmy na lekcjach języka polskiego. Powieść historyczna była pewnego rodzaju alternatywą Pisarze postanowili, że chcą mówić też o kwestiach narodowo-wyzwoleńczych, chcą mówić na temat walki dobra ze złem, przedstawić to troszkę w inny sposób. Ten rys historyczny był także związany z cenzurą. Niekoniecznie wszystkie teksty mogły się pojawiać, więc ważny był ten aspekt historyczny, więc tak też było w przypadku powieści, o których mówiłem. Teraz przejdźmy do tego, co nas najbardziej interesuje, czyli do noweli Henryka Sienkiewicza. A o tej, o której mam dzisiaj rozmawiać, to jest Latarnik. Jeżeli chodzi o rys fabularny, możemy zauważyć, że jest on dość prosty. Możemy powiedzieć, że linia fabularna jest bardzo prosta, jest historia jednowątkowa, mamy tak naprawdę jednego głównego bohatera Skawińskiego, który postanawia rozpocząć swoją pracę jako kto? Jako latarnik. Tak? Widać, że jest tułaczem, jest podróżnikiem. Jego życie tak naprawdę było naznaczonym piętnem ciągłej tułaczki. Podróżuje, zwiedza. Jego życie, można by powiedzieć, że podróżował i był w różnych miejscach, tak? Możemy zerknąć uwagę na to, że brał udział w powstaniu listopadowym, brał udział w walkach w wojnie domowej Hiszpanii, uczestniczył w wojskach Napoleona III we Francji, uczestniczył również w powstaniu na Węgrzech, w wojnie secesyjnej. Był również tułaczem jako żołnierz, jako strzelec rządowy w Azji, był poszukiwaczem złota, poszukiwaczem diamentów, prowadził również handel z tubylcami. Oprócz tego możemy zauważyć, że tak naprawdę każda jego próba zbudowania tego domu, tego miejsca, w którym mógłby zostać, jest próbą zupełnie nieudaną. Pożar warsztatu kowalskiego, strata fabryki cygar z powodu oszustwa wspólnika, czy już mówimy o zawodzie marynarza i harpunnika, tak? Więc będziemy mieli kilka tych elementów wskazujących na to, że jednak nasz bohater Skawiński będzie próbował znaleźć swoje miejsce na ziemi. No i teraz pytanie jest, czy mu to się udaje. I tutaj przechodzimy do naszej fabuły. Jak patrzymy na fabułę Latarnika, widzimy co? Nasz główny bohater osiada w miejscu, no to będziemy mówić, że to są lata 70. XIX wieku, Aspinwall, niedaleko Panamy, w Ameryce Środkowej. W retrospekcjach możemy zauważyć, że wędrujemy ze Skawińskim po całym świecie i dzięki temu wiemy chociażby trochę na temat jego przeszłości, myślę, że nawet sporo. I dobrym pomysłem byłoby, żebyście sobie przygotowali taką notatkę na temat tego, jak podróż Skawińskiego wyglądała, tak? Że jednak faktycznie jest tułaczem, jest poszukiwaczem, poszukiwaczem wolności, poszukiwaczem swojego miejsca na ziemi. Udaje mu się uzyskać pracę jako ten latarnik. Okej. Siedzi sobie na tej latarni, jest w miarę możliwości spokojnie, widać, że możemy uznać, że znalazł swoje miejsce na ziemi. Wszystko się zmienia kiedy? Kiedy otrzymuje książki. Pośród tych książek pojawia się nasz ulubiony utwór, czyli Pan Tadeusz Adama Mickiewicza.
Zaczyna czytać Pana Tadeusza, no i co się okazuje? No. Z tego by wszystko wskazywało, że obrazy, których doświadcza czytając Pana Tadeusza, powoduje, że on tak naprawdę przenosi się do tego kraju ojczystego. Do czego to prowadzi? Czytanie tej literatury prowadzi między innymi do tego, że nie zapala latarni. Poprzez to, że tej latarni nie zapala, statek się rozbija i traci swoją pracę i kontynuuje swoją tułaczkę. Czy coś więcej możemy powiedzieć na temat fabuły? Nie. Z punktu widzenia fabularnego tak naprawdę sprawa tutaj się rozwiązuje. Traci pracę. Dzięki Bogu statek się rozbija, ale nikt nie ginie. Dzięki temu tak naprawdę jedyne konsekwencje dla Skawińskiego są takie, że po prostu musi podróżować dalej, musi kontynuować swoją tułaczkę. Czy wiemy, co się dalej wydarzy? Możemy tylko zakładać, czy odkryje swoje miejsce na ziemi, czy powróci do swojego ojczystego kraju. Tego nie wiemy. Widzimy, że pod tym względem mamy do czynienia z kompozycją otwartą. Tak naprawdę sami musimy się zastanowić, sami musimy się domyśleć, co wydarzy się dalej. Ale okej, mamy kilka elementów, na które powinniśmy zwrócić uwagę, kiedy mówimy o Latarniku Henryka Sienkiewicza. Mamy do czynienia z nowelą. Jak mówimy o noweli jako o gatunku, no to mówimy o tak naprawdę krótkim utworze, jednowątkowym. Rys fabularny jest dość prosty. Mamy jednego, nie musi tak być, ale tutaj mamy tak naprawdę jednego głównego bohatera i mamy punkt kulminacyjny, czyli ten punkt kulminacyjny tak naprawdę to jest ta lektura Pana Tadeusza, no i rozwiązanie akcji, czyli ta puenta to jest ta dalsza tułaczka naszego bohatera. Tak naprawdę, kiedy patrzymy na Skawińskiego i przeglądamy sobie lekturę, możemy zauważyć, że dużo jest tutaj na temat przeżyć i stanów psychicznych Skawińskiego na wyspie, tak? Jak mi Bóg miły, jestem jak statek, który jeśli nie wejdzie do portu, to zatonie. Udaje mu się wejść do tego portu, tak? Udaje mu się do tego portu wejść. Okazuje się, że później jego tułaczka jest kontynuowana, ale udaje mu się do tego portu dotrzeć. Widzimy, że opisy przyrody, które pojawiają się w Latarniku, tak naprawdę bardzo często są tymi opisami, które od razu mówią o stanach psychicznych naszego bohatera. On tęskni za ojczyzną, jest rozmarzony, zadumany. Tak naprawdę moment, w którym zaczyna czytać lekturę, powoduje to, że działa to na niego jak narkotyk. On zupełnie się przenosi w inne miejsce. Tak naprawdę cały świat, który go otacza, on zupełnie na ten świat zobojętniał, tak? Jego jedynym miejscem i przestrzenią, jego miejscem na ziemi staje się ta wysepka.
Co możemy jeszcze zauważyć, że tak naprawdę z takiego prostego poczucia bezpieczeństwa, o którym możemy zauważyć na początku, że on pragnie to miejsce dostać, czyli tak naprawdę on chce otrzymać to miejsce, chce pracować w tym miejscu, bo on myśli, że ten fragment pozwoli mu, żeby się poczuł jak w domu, tak? Otrzymuje fragment ziemi, gdzie pracuje i to będzie jego dom. I możemy powiedzieć, że te jego uczucia są już uśpione. Możemy powiedzieć, że chyba tak naprawdę ten moment, w którym on postanawia pozostać w tym miejscu, możemy potraktować również jako taki rodzaj takiego zwątpienia, tak? On już całe życie swoje podróżował, że on pragnie jedynie zaznać spokoju. Jaki by on nie był, pragnie zaznać z tego spokoju. Zobaczmy to, co wspominałem. Miejsca, które on tak naprawdę odwiedza, to na stare lata mógłby robić wszystko, ale on podejmuje chęci bycia tym latarnikiem na tej wysepce. Jest tym latarnikiem, można by powiedzieć, że już jest w takim błogim stanie, on odpoczywa. Można by powiedzieć, że w sumie wpadł w taki letarg, ale wszystko się zmienia, kiedy otrzymuje książkę, czyta Pana Tadeusza i widać, że tak naprawdę z tego ukojenia, uśpienia i tego letargu wybudza się. Wybudza się pełnią barw. Tak naprawdę wszystkiego doświadcza, wszystko widzi. O wszystkim, o tym świecie, który go otacza, on zupełnie zapomina, bo on czytając akurat Pana Tadeusza przenosi się do tego kraju ojczystego i zaczyna mieć świadomość tego, że on tego miejsca na ziemi nadal poszukuje, że to nie jest to miejsce. Latarni, światła w latarni nie zapala, statek się rozbija. Jeżeli będziemy myśleli, czy postąpił dobrze, czy postąpił źle, mówimy o sile literatury, mówimy o tym patriotyzmie, który po prostu w nim na nowo zapłonął, czytając tą literaturę. Więc widzimy, że Henryk Sienkiewicz stara się nam zwrócić uwagę również na to, że ta literatura może tak naprawdę ponownie w nas może ten płomień gorejący po prostu rozgrzać się, tak, w nas ten patriotyzm, który jest tak naprawdę nam bardzo potrzebny. Latarnik tego doświadcza, więc widzimy, że rola Pana Tadeusza w jego życiu jest bardzo ważna. Ale Zwróćmy uwagę, że tak naprawdę jego życie było już ustabilizowane. Można powiedzieć, że tak naprawdę życie jego szczęśliwe, w jego życie wkracza Pan Tadeusz, no i rujnuje go doszczętnie, tak? Starzec wybiera się dalej w swoją tułaczkę, ale czy coś dostaje w zamian? Moi drodzy, otrzymuje ojczyznę, tak? Ojczyznę. Otrzymuje ten powód swojej tułaczki dalszej. Otrzymał ten powód, dlaczego warto tak naprawdę dalej poszukiwać. Tym celem jest ojczyzna. I to dlatego jest tak ważne, że kiedy wsiada na ten statek do Nowego Jorku, przyciska do tej swojej piersi ten swój skarb, czyli Pana Tadeusza, jak odzyskaną ojczyznę, więc po prostu ma w końcu łącznik, coś, co go łączy z tym ukochanym miejscem. Więc można by powiedzieć, że tak naprawdę zyskuje bardzo dużo. Zwróćmy uwagę jeszcze, że mam tutaj do czynienia z symboliką, bo czasami o tym aspekcie się zapomina, ale jednak ta latarnia jest miejscem, jest światłem, które rozświetla ciemność, tak? To jest to. Jest również takim punktem odniesienia, takim stałym, taką nadzieją. O tych elementach musimy pamiętać. Pamiętajmy również, że życie jest podróżą, jest taką podróżą, jest taką tułaczką. O tym też nam ten utwór zwraca uwagę. Też pokazuje nam, że bardzo ważną rolą w życiu człowieka jest literatura. Dzięki niej można nie tylko odkrywać różne miejsca, ale można tak naprawdę uzyskać najdroższy skarb i ten najdroższy skarb właśnie uzyskuje Skawiński. Myślę sobie, że na pewno takie motywy, takie elementy, które będą ważne, to jest emigracja. Jest samotność, tak? Skawiński jest samotny. Kiedy jeszcze tej lektury nie ma, to jest samotny. Miłość do ojczyzny też jest ważny motyw. Tutaj to możemy zauważyć, tak? Ta tęsknota do ukochanej ojczyzny, która rozgrzewa się, która na nowo płonie takim płomieniem, kiedy po prostu czyta Pana Tadeusza. Mowa jest na temat podróży, mowa jest na temat tułaczki. Pokazuje również ten utwór rolę literatury. Widzimy także odwagę, nadzieję, no i starość. Starość. Słuchajcie, no Skawiński to jednak jest człowiek już w takim, <laughs> można by powiedzieć, zaawansowanym mocno wieku, więc tak naprawdę ten element też tutaj jest poruszony. Słuchajcie, więc tak jak tutaj w tym filmiku O tych wszystkich elementach musimy pamiętać. Musimy pamiętać o tym, że mamy do czynienia z nowelą, mamy do czynienia z utworem okresu pozytywizmu. Musimy pamiętać, że jest to krótki, jednowątkowy utwór, gdzie punktem kulminacyjnym jest lektura pana Tadeusza. Takim puentą, zakończeniem tego utworu jest to, jak on wypływa i przyciska do swojej piersi właśnie pana Tadeusza. O motywach przed chwilą wspomniałem. Pamiętamy, że pojawia się latarnia. Pamiętamy o tym, że literatura jest ważna w życiu człowieka, że tak naprawdę jest takim łącznikiem, ale również jest tym czymś, co może zachęcić, co może doprowadzić do działania, tak? Że co jest rolą literatury? No, rolą literatury nawet w dzisiejszych czasach, co jest to, żeby do czegoś zachęcić, żeby może zachęcić do dyskusji, żeby wywołać pewne emocje. I tak mamy tutaj, jeżeli chodzi o lekturę pana Tadeusza. Bardzo często podobne motywy pojawiają się na egzaminach, więc myślę, że to jest dobry pomysł, żeby o tym po prostu pamiętać. Moi drodzy, myślę sobie, że na dziś możemy skończyć. Latarnik to był dzisiejszy temat naszych zajęć. Myślę sobie tak. Przygotuję Wam jeszcze notatkę, taką krótką na temat latarnika, żebyście to mieli. Może jako prezentacja multimedialna, może po prostu jako taki plik dokowy albo PDF-owski. W niedługim czasie podeślę Wam również jakieś takie dodatkowe materiały do przerobienia, jeżeli chodzi o latarnika. Jutro będziemy się również widzieć, będziemy się również słyszeć i za chwilę informację zwrotną na ten temat również otrzymacie. Ja życzę miłego dnia i pamiętajcie o tym, że literatura jest naprawdę ważna i literatura potrafi przenosić góry. No i to, co jest ważne, to po prostu słowo ma olbrzymią moc, zawsze o tym pamiętajcie. Zawsze jak będziecie coś wypowiadać, mówić, pamiętajcie, że słowa naprawdę mają olbrzymią moc. Wszystkiego dobrego, miłego dnia, tyle z mojej strony.